Philip James Corso, obrońca kraju, bohater drugiego konfliktu światowego, jeden z najbardziej wpływowych pracowników władz USA. Przez całą swoją karierę w ochronie ludzi był znany jako człowiek wielkiej odwagi i prawdy. Przez kilka lat pracował i zajmował się bezpieczeństwem narodowym w USA. Z natury swojej pracy Philip Corso znał wiele sekretów amerykańskiego rządu. Od 1961 roku Philip Corso pracował kilkukrotnie w tajnym wydziale w USA, który był odpowiedzialny za zachowanie licznych fragmentów statku, który spadł z nieba w Roswell. Do jego obowiązków należało zapobieganie ujawnieniu tajemnic związanych z incydentem w Roswell. Jedną z tych tajemnic strzeżonych przez rząd amerykański są wydarzenia związane z tajemniczym incydentem, który miał miejsce w lipcu 1947 roku. W tym czasie Philip Corso przebywał w Roswell jako inspektor i był jednym z pierwszych, którzy znaleźli się na miejscu, gdzie spadł tajemniczy statek. Wydarzenia, których był świadkiem, Corso opisał w swojej książce Dzień po Roswell, która zawiera również inne informacje, które zebrał z różnych dokumentów. 6 lipca 1947 roku Philip Corso przybył na miejsce tajemniczych wydarzeń w Roswell. W niewielkim zagłębieniu obok UFO odkrył małą kapsułę o długości około 1,5 metra, w której znajdował się przedstawiciel pozaziemskiej cywilizacji. Jednak nie było w nim ani odrobiny życia. UFO spadło kilka kilometrów od amerykańskiej bazy numer 509, znajdującej się w pobliżu Roswell w kwaterze głównej Nowego Meksyku. Philip Corso bardzo zainteresował się stworzeniem w kapsule i zaczął jego analizę. Obcy leżał w lepkiej, jasno-niebieskiej cieczy, która przypominała galaretowate paliwo do silników wysokoprężnych. Ta istota była bardzo dziwna, bardzo niska i wątła. Nie przypominała jednak człowieka za bardzo, ujawnia Philip. Stworzenie miało zaledwie 1 metr i 20 centymetrów wzrostu i trochę przypominało człowieka, ale miało wiele różnic. Ręce i stopy były bardzo cienkie, a ręce miały tylko 4 palce, nie było kciuka. Na dość wątłym ciele wyróżniała się ogromna głowa, która swoim kształtem przypominała żarówkę. Broda była ledwo zauważalna. Analizując stworzenie, nie mogłem powstrzymać lęku, chociaż nie do końca rozumiałem, czego powinienem się obawiać, mówi Philip. Mimo to Philip jako pierwszy odważył się podnieść pokrywę kapsuły i przyjrzeć się bliżej obcemu. Skóra stworzenia była szara, ale Philip uważa, że nie mogła to być skóra, ale jakiś rodzaj ultracienkiego materiału, który niezwykle ciasno owinął obcego. Ogromne oczy w kształcie migdałów, całkowicie pozbawione źrenic, znajdowały się na głowie nieco pod kątem. Malutki nos ledwo wystawał z powierzchni twarzy i składał się z samych nozdrzy.
Zapadnięte policzki kosmity były widoczne tylko z boku. Obcemu brakowało uszu przypominających ludzkie. Na twarzy nie zaobserwowano brwi ani żadnej innej cechy osoby. Niezwykle małe usta wyglądały bardziej jak mała szczelina i podobnie jak nos bardzo słabo wyróżniały się na twarzy, której wszystkie rysy zajmowały nieznaczną część ogromnej czaszki. Jak wspomina Filip, chociaż kosmita stracił swoje życie, nie było zauważalnych uszkodzeń jego ciała. Nie widziałem ani jednego znamienia na ciele, a wszystkie jego części wyglądały na nienaruszone. Na początku lat 60., pracując we władzach, Filip natknął się na raport specjalistów z placówki, którzy w 1947 roku, krótko po incydencie w Roswell, przeprowadzili szczegółową analizę kosmity. Po dokładnym zbadaniu kosmity naukowcy doszli do niezwykle ważnego wniosku. Skład chemiczny tkanek obcego stworzenia, choć inny od naszego, jednocześnie nie zawiera żadnych elementów nieznanych współczesnej nauce. Raport dalej stwierdza, że stworzenie podobnie jak ludzie ma serce i płuca, ale ich budowa i funkcjonowanie znacznie różnią się od ludzkich. Serce kosmity jest znacznie większe od człowieka i według naukowców kurczy się znacznie rzadziej. Działa na zasadzie zwykłej pompy mięśniowej i poprzez dość prymitywny krąg krążenia destyluje płyn. Opierając się na dużej objętości serca i płuc, naukowcy założyli, że stworzenie ma raczej słabe tempo przemiany materii. Ponadto według analiz naukowców kosmita nigdy nie doświadczył zbyt dużego wysiłku fizycznego. Płuca obcego stworzenia również były dość duże. Ich główną funkcją było gromadzenie powietrza i jego stopniowe zużywanie. Naukowcy porównali pracę płuc obcego z tym, jak wielbłąd z wyprzedzeniem przechowuje wodę i używa jej w razie potrzeby. Wychodząc z tego, naukowcy założyli, że to stworzenie ma niewielkie zapotrzebowanie na powietrze, a możliwość oddychania nie była często używana. Według naukowców jedną z głównych różnic między człowiekiem a odkrytym kosmitą jest całkowity brak układu trawiennego i wydalniczego, ale stworzenie miało dwie warstwy skóry, zewnętrzną i wewnętrzną. Skóra zewnętrzna stanowiła dość mocną warstwę ochronną, ale jednocześnie miała świetną jędrność i elastyczność. Wewnętrzna była niezwykle cienka i miała ogromną przepustowość, przy pomocy której zgodnie z założeniami fizjologów stworzenie metabolizowało i wydalało substancje. Możliwe też, że przy pomocy takiej struktury skóry istota kosmiczna dostarczała organizmowi niezbędnych składników odżywczych, ponieważ nierozwinięta jama ustna i brak przewodu pokarmowego uniemożliwiają ludzkie odżywianie się. Mózg kosmity okazał się znacznie większy od człowieka i był niezwykle duży jak na tę istotę, o delikatnej i słabej budowie. Mózg został podzielony na cztery sekcje, czyli sfery, których funkcje były trudne do określenia. To najstraszniejszy film dla dzieci, lepiej nie oglądaj go w nocy. Link do filmiku na ten temat w opisie.
To najstraszniejszy film dla dzieci, lepiej nie oglądaj go w nocy. Link do filmiku na ten temat w opisie.